Robert miał znakomite wejście, poradził sobie fantastycznie już na samym początku. Widać, że jest pewny siebie i ta forma jeszcze powiedzmy z Bayernu cały czas w nim tkwi. Natomiast później, gdy przyszły kolejne mecze i nadal był w formie, to Robert dał taki sygnał całemu światu, że jest tylko człowiekiem, o czym niektórzy zapominają. Mam na myśli mecz z Bayernem na Allianz Arena. Tam to wyglądało w ten sposób, że nie wyglądał jakoś dobrze, zmarnował sytuację i powiedział po tym spotkaniu, to był dla mnie duży wydatek emocjonalny, nie czułem się pewnie i nawet tak doświadczony piłkarz, który już w futbolu widział tak naprawdę wszystko, wygrał wiele, nie czuje się najlepiej. A później jeszcze wiemy, że doszły kolejne, kolejne sprawy, jak właśnie mundial, jak nieudane mistrzostwa, później to zawieszenie, czerwona kartka i to jest coś, co tkwi w człowieku. Nie mógł być obecny w meczach ligowych w momencie, gdy, tak jak powiedziałem, jest liderem tego projektu i to też mogło się na nim jakoś odbić. Nie róbmy z niego takiego gościa, który w ogóle nic nie czuje, jest niewrażliwy. To jest wrażliwy facet, to jest człowiek, który odczuwa jak najbardziej rzeczywistość i nawet takie rzeczy mogły się na nim odbić. Duże jest obciążenie, duże jest zmęczenie też psychiczne takim sezonem i Robert na pewno w nowych warunkach musiał do pewnych spraw się przyzwyczajać.